Drogi byczku, co tam, jak tam? Dzisiaj energii dodaje mi świeca o zapachu, słuchajcie, miętowego stawu. Daje takiego kopa, że jest to porównywalne z kawą, coś niesamowitego. Szkoda, że na ten moment nie mogę mieć na przykład biznesowej współpracy, bo chętnie bym Wam tę świecę z czystym sumieniem poleciła. No i co ja mogę Tobie, byczku, z czystym sumieniem powiedzieć, że to jest trudna karta. Siódemka mieczy to jest karta, najprościej mówiąc, złodzieja. Czyli na przykład, jeśli jeździsz komunikacją miejską, to trzeba uważać na kieszonkowców. Tylko że ta karta jest o bardzo bardzo wymowna, bo widzimy, że ten człowiek za chwilę ukradnie komuś miecz. A miecz to troszeczkę było coś jak portfel kiedyś, tak? Mieczem się zdobywało kobiece serca, mieczem się zdobywało pożywienie, w sensie, że szło się na bitwę wojny, potem dostawało się wynagrodzenie. Dzięki mieczowi ludzie mieli pracę, czyli ten ktoś właśnie komuś kradnie źródło utrzymania, nie tylko przedmiot, który jest osobisty, który ma pewnie coś wygrawerowanego, który jest przypisany danej osobie. Więc wiecie, ci, którzy mnie oglądają już dłużej lub te z pań, wiecie, że ja mówię intuicyjnie, mówię bez żadnych skryptów. Ja myślę, że to może być albo twoja energia, drogi byczku, niestety, albo jakieś osoby w twoim otoczeniu. I to jest też karta jakiegoś podstępu, jakiegoś knucia, jakiejś złej energii. No i wiecie, z tą energią jest tak, że dobra do nas wraca, zła prawdopodobnie też. Więc warto być na pewno dobrym, ale też uważnym i ostrożnym, bo nie każdemu człowiekowi można po prostu zaufać, a zaufanie to jest też taka wartość, którą można regulować. Tak jak dawniej regulowało się radioodbiorniki, były nawet do tego gałki. No i co, drogi byczku, życzę Ci dobrych energii i dobrych ludzi wokół. Pozdrawiam.